Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przed Wami w odcinku Volkswagen Passat B siedem i na wstępie chciałem bardzo serdecznie podziękować mojemu sąsiadowi. Sąsiad użyczył mi Passata do testu, za co jestem mu naprawdę bardzo, bardzo wdzięczny. I e, no, nie jest tutaj obecny ze mną, ale chciałbym kilka słów przekazać od niego tutaj dla osób, które e, takim Passatem chciałyby się poruszać, bo model ten jest już, można powiedzieć, dziesięciolatkiem, tak? Samochód zadebiutował w dwa tysiące dziesiątym roku, produkcję zakończono w roku dwa tysiące czternastym, piętnastym, e, więc produkowany był tylko przez cztery lata. Dlaczego tak krótko? Słuchajcie, B pięć, czyli ten model znany z memów, produkowany był od dziewięćdziesiątego piątego roku do dwa tysiące piątego, a więc przez dziesięć lat. Dlaczego B siedem była produkowana tylko cztery lata? Słuchajcie, ponieważ jest to bardzo głęboki lifting modelu B sześć, który produkowany był w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące dziesiątego. Sumując, razem te modele produkowane były dziewięć lat, można je po prostu zaliczyć jako jedna generacja. B sześć to jest przedlift, B siedem jest to polift. W dwa tysiące dziesiątym roku w Volkswagenie po prostu chodziło o to, aby zbliżyć ten model do Volkswagena Arteona, do Jetty, po prostu żeby te samochody były do siebie bardzo podobne, bardziej kanciaste, tak? Wprowadzono bardziej kanciastą linię. Jeżeli chodzi o ten konkretny model, no to jest on wyposażony w światła ksenonowe. Widzimy tutaj ksenony razem ze spryskiwaczami reflektorów. Jeżeli chodzi o koła, no to mamy tutaj koła w rozmiarze dwieście trzydzieści pięć na czterdzieści pięć na siedemnaście, takie w zupełności normalne, czarny lakier, wersja sedan, czyli tak naprawdę myślę, że mniejszość, większość tych Passatów jednak była sprzedawana w nadwoziu kombi, ale silnik jest jeden, jedyny, taki, można powiedzieć, taki jaki powinien być, czyli no nie, nie jeden dziewięć T D I, a dwa zero T D I i słuchajcie, o mocy stu siedemdziesięciu koni. Bardzo ciekawa rzecz, ponieważ jest tu naprawdę mocna rozbieżność, jeżeli chodzi o silniki benzynowe od jeden cztery T S I do, uwaga, trzy przecinek sześć litra F S I V R sześć o mocy tam zbliżonej do trzystu koni. Także naprawdę rozbieżność, rozpiętość pojemnościowa oraz mocowa w tym modelu była naprawdę bardzo duża. I jest to ostatnia generacja Volkswagena Passata, w którym można było dostać silnik o z sześcioma cylindrami. V R sześć to nie jest V sześć, nie mylcie z tego, nie mylcie tego, ponieważ tam jest jedna głowica, no ale jakby nie patrzeć, sześć cylindrów, no i prawie trzysta koni mocy. W modelu B osiem no to już niestety silniki od jeden przecinek cztery do dwóch litrów. Ani mniejszych, ani większych po prostu nie znajdziecie. Jeżeli chodzi o diesle, no to tutaj gama, rozpiętość pojemnościowa była już mniejsza. Startowano, można było zakupić takiego Passata z silnikiem jeden przecinek sześć T D I albo dwulitrowy T D I w największej właśnie mocy, no to sto siedemdziesiąt koni, aczkolwiek ten egzemplarz ma podniesioną moc do dwustu koni mechanicznych. Tak jak wcześniej powiedziałem, silnik o pojemności dwóch litrów T D I, wtrysk Common Rail o mocy stu siedemdziesięciu koni, natomiast właściciel trzy miesiące temu zdecydował się na zwiększenie tej mocy do dwustu koni mechanicznych, co bardzo ważne, e, pokrywa silnika podnoszona jest na podnośniku, czyli nie musimy tutaj się wspierać jakimś patykiem. Silnik oczywiście w układzie typowym dla Volkswagena, czyli ustawiony jest poprzecznie. Rozrząd jest na pasku z lewej strony, z prawej strony tutaj pod tymi, pod akumulatorem, pod obudową filtra powietrza jest umiejscowiona skrzynia biegów. Jest jeszcze bagnet. W miarę miejsce pod maską jest. Widać, że tutaj jeszcze jest możliwe włożenie silnika większego, właśnie tego e, V R sześć. No i typowe tak naprawdę dla Volkswagena, dla Volkswagena ułożenie silnika. Do przodu maksymalnie wyjechany, tak? Za przednią oś, tutaj mamy przednią oś. Zobaczcie, to jest wysokość przedniej osi i silnik jest umiejscowiony dosłownie przed przednią osią. Tak samo jak w Audi, bo to są Audi A cztery, to są po prostu bardzo zbliżone do siebie konstrukcje. W A sześć tak samo ten silnik jest umiejscowiony do przodu. Zobaczmy teraz wnętrze. Tak wygląda kluczyk od Volkswagena Passata siódmej generacji, można powiedzieć. Otwieranie samochodu, otwieranie bagażnika, zamykanie samochodu. Samochód jest uruchomiony, więc nie zademonstruję Wam, ale mamy tutaj keyless go, czyli dotykamy klamki, samochód się nam automatycznie odryglowuje. Jeżeli chodzi o otwieranie i zamykanie się drzwi, to słuchajcie, jest solidnie, bez przesady, ale naprawdę nie ma na co narzekać. Po otwarciu drzwi kierowcy, yy, no widzimy szary, naprawdę bardzo szary kokpit, zero jakichś akcentów kolorystycznych, trochę ponuro, ale no tak wygląda model Passat, tak? Yy, tak też mi się w zasadzie kojarzy Passat, yy, na przykład B pięć, w której również nie było jakichś tam, że tak powiem, fajerwerków. Natomiast jeżeli chodzi o sam kokpit, to słuchajcie, jest on bardzo przejrzysty. Naprawdę uważam, że Niczego tutaj nie brakuje. Wygodna pozycja za kierownicą, dość szeroki zakres ustawień zarówno fotela, jak i kierownicy. Wszystko jest pod ręką, czyli ja siedzę i dosłownie nie muszę się nigdzie wyciągać, bo mogę po prostu każdy przycisk tutaj wcisnąć. Dźwignia zmiany biegów jest również w zasięgu mojej ręki. Jeżeli chodzi o model B siedem a B sześć, no to bardzo naprawdę podobne są te wnętrza. Wydaje mi się nawet, że wręcz identyczne. Na pewno dodali tutaj ten zegarek analogowy. Trochę tam zmieniono fotele, ale generalnie zamysł jest wszystko to samo. To, co mi się bardzo podoba natomiast, to jest tutaj ten wyświetlacz pomiędzy prędkościomierzem a obrotomierzem, na którym, słuchajcie, możemy naprawdę bardzo dużo rzeczy wyświetlić. Na przykład zużycie paliwa siedem i osiem to jest zużycie z ostatnich dwudziestu dziewięciu kilometrów, natomiast pięć i sześć, słuchajcie, uwaga, z czterech tysięcy, ponad czterech tysięcy kilometrów, co jest naprawdę bardzo, bardzo fajnym, słuchajcie, moim zdaniem wynikiem. Przebieg tego konkretnego egzemplarza to jest sto trzydzieści siedem tysięcy kilometrów. Naprawdę ten samochód tyle ma przejechane. Słuchajcie, Krzysiek ten autem jeździ kilka lat. Kupił go od pierwszego właściciela, od innego sąsiada, od swojego sąsiada, który ma go z kolei od nowości. No, samochód widać, że użytkowany głównie w mieście. Tutaj troszeczkę już te jakieś nitki poszły, także można mieć, to jest akurat pewny przebieg, przebieg naprawdę. Także to jest przykład tego, żeby nie oceniać samochodów po, e, po tym, co mają na, na liczniku. Może być sto trzydzieści siedem tysięcy i delikatnie wyszczerbiony e, fotel. Natomiast ja przejeżdża, jadąc kawałek tym samochodem, bo przejechałem kilka kilometrów, powiem Wam, że naprawdę tutaj nie ma się do czego zarzucić. Jeżeli chodzi o przestronność wnętrza, o przestronność kabiny, to tutaj naprawdę Volkswagen Passat wypada bardzo wysoko, ponieważ kabina jest bardzo przestronna, bardzo obszerna. Ja mam metr osiemdziesiąt dwa wzrostu i nad moją głową, słuchajcie, jest jeszcze sześć, siedem palców wolnej przestrzeni. Mam tu spokojnie miejsce na swoją lewą oraz prawą rękę. Są schowki, cup holdery, jest miejsce tu pod łokietnikiem, który jest, nawiasem mówiąc, regulowany na wysokość. Na długość nie jest. Mamy tutaj taką roletkę, czy bardzo schludne takie właśnie zasłonięcie tutaj tej przestrzeni. Mamy już system start-stop, tutaj się go dezaktywuje, czujniki parkowania, uruchamianie samochodu odbywa się przez przycisk start-stop. Kluczyk nie jest wymagany w stacyjce. Jest wyświetlacz.
Jest nawigacja, takie bajery tutaj wszystko jest. Na co chciałbym jeszcze zwrócić uwagę, to naprawdę widać, że Volkswagen Passat jest zaprojektowany głównie autem pod y, przestronność wnętrza. Silnik jest maksymalnie y, ustawiony do przodu, czyli za przednią osią. Sama tutaj długość tej deski rozdzielczej, słuchajcie, to jest jak, w, mi się to kojarzy jak w coupé, czyli jak na przykład w samochodach typu, znaczy coupé, jak na przykład w samochodzie typu Mercedes C L S, który również ma tutaj bardzo krótką naprawdę deskę rozdzielczą. W innych samochodach ta deska zwykle jest po prostu dłuższa, natomiast tutaj widać, że ten kokpit został przesunięty maksymalnie do przodu po to, aby wygospodarować więcej miejsca na przykład z tyłu. No i słuchajcie, to naprawdę widać, ponieważ z tyłu, siedząc sam za sobą, a przypominam, mam metr osiemdziesiąt dwa wzrostu, to naprawdę miejsca jest bardzo dużo. Zobaczcie, ja mam jeszcze pięć, sześć, siedem, może i nawet więcej palców wolnej przestrzeni, bo tutaj ten materiał jest taki, nie jest opięty tak dokładnie. Także na stopy mam bardzo dużo miejsca. Jest tutaj podłokietnik. Bardzo ciężko chodzi. Czuję, że tutaj nie był za bardzo używany. Mamy takie tutaj, mamy taki schowek, mamy tutaj także dwa cup holdery. Także wszystko tak naprawdę, co, co powinniśmy mieć, to wszystko w tym samochodzie znajdziemy. Z takich oczywiście podstawowych rzeczy. Są nawiewy osobne na tył, bez regulacji, ale nawiewy są. E, no drzwi jak tutaj zamknę, to nie będziecie naprawdę nic widzieć, ponieważ są lekko przyciemnione szyby tylne, ale zrobię to. I na moją lewą rękę, słuchajcie, również jest bardzo dużo miejsca nad głową, bo tego jeszcze nie powiedziałem. No tutaj nad głową już wychodzi słabo, tylko dwa palce, aczkolwiek wydaje mi się, że wersja kombi, czyli variant, powinna mieć tego miejsca więcej, ponieważ będzie miała wyżej poprowadzoną linię dachu. Jeżeli chodzi o przestrzeń bagażową, to tutaj również nie ma nic do zarzucenia. Bardzo fajna rzecz, czyli ten trójkąt, który jest tutaj umieszczony na klapie. Bardzo przydatne i bardzo funkcjonalne rozwiązanie. Również to, że mamy tutaj dwa takie oddzielone schowki, jest siatka, jest tutaj jakaś, widzę, mata wyłożona, to jest już zapewne wymysł właściciela. Nie będziemy tutaj tego ruszać. Coś, co bardzo mi się podoba, to jest również tutaj składanie oparć tylnej kanapy. I jeszcze bardziej, co mi się podoba, to jest, słuchajcie, to, że mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery wieszaki na siatki z zakupami. Mega, mega sprawa, bo tych wieszaków zazwyczaj jest bardzo mało, a tutaj mamy ich aż cztery. Kolejny plus za wyjście tutaj dwanaście wolt. Tutaj jest mały minus w postaci takiego no słabego jakościowo uchwytu. I pod tą podłogą zmieściło się, proszę bardzo, jeszcze jedno prawdopodobnie pełnowymiarowe koło zapasowe. Szesnastka. No, może nie pełnowymiarowe, aczkolwiek myślę, że siedemnastka by się również tutaj zmieściła.
Słuchajcie, jeżeli chodzi o samą jazdę, to pomimo tego, że mamy tutaj dwieście koni mechanicznych, to Passat B siedem nie jest to auto do bardzo szybkiej jazdy. Fakt, przyspieszenie naprawdę, no powiem szczerze, że robi wrażenie. Nie spodziewałem się tutaj, e, takiego przyspieszenia. E, ten moment obrotowy czuć, że jest. E, od dwóch tysięcy obrotów na trzecim biegu to ten samochód po prostu praktycznie, no prawie że grub-, gubi tą trakcję, także przyspieszenie wciska w fotel. Przy tym samochód jest bardzo oszczędny, natomiast nie znaczy to, że auto to nadaje się do jakichś szybkich pokonywania zakrętów. Nie. Tutaj trzeba byłoby coś zrobić z zawieszeniem, obniżyć je, jakoś usztywnić. Wtedy myślę, że jak najbardziej zwiększyć, e, wielkość felg, obniżyć, e, e, profil opony i wtedy myślę, że na pewno ten samochód zachowywałby się lepiej. Natomiast na trasę, no ja uważam, że idealne auto, naprawdę bardzo fajne. Razem z Superbem Passat to jest po prostu mistrz przestronności, e, wygody myślę, że również, pomimo tego, że może nie wygląda tutaj ten samochód na jakoś bardzo luksusowy, no to te fotele w pierwszym kontakcie naprawdę wypadają, uwierzcie mi, naprawdę bardzo fajnie. Wciskam gaz. No i tu momentalnie mamy te dziewięćdziesiąt przepisowe kilometrów na godzinę, także, yy, no myślę, że przyspieszenie zadowoli większość, nie każdego, bo jeżeli ktoś jeździ czterystukonnym autem, no to myślę, że no zresztą jeżeli ktoś jeździ autem czterysta czy pięćset koni, no to chyba nie wymaga tutaj od dwustukonnego Passata, że będzie on super szybkim samochodem. Natomiast jeżeli macie B sześć czy B pięć, przesiadacie z silników na przykład jeden dziewięć T D I sto pięć koni, no to dla Was to będzie rakieta i uwaga, ten samochód naprawdę bardzo mało pali. Krzysiek powiedział mi, że jadąc sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, momentami nawet sto siedemdziesiąt kilometrów na godzinę na tempomacie, oczywiście po niemieckiej autostradzie, średnie zużycie paliwa wyszło tutaj sześć litrów. Jeżeli chodzi o wyniki z mojego pomiaru, to możecie zobaczyć sobie klikając w tym momencie na prawy górny róg, tam wyświetli się link do osobnego materiału, gdzie zmierzyłem właśnie zużycie paliwa przy stu dwudziestu, stu czterdziestu kilometrach na godzinę. No i przyspieszenie, tak, ale to już mniejsza o to. Co do skrzyni biegów, to są tutaj naprawdę bardzo długie przełożenia. Ja na przykład jadąc czterdzieści na godzinę, no nie mogę mieć zapiętego trzeciego biegu, bo już pokazuję, mam tutaj, słuchajcie, no nawet tysiąc pięćset obrotów nie jest. Także tutaj jest takie, ta skrzynia jest widać skonfigurowana typowo pod trasę, tak? Eee, no w mieście jednak bardzo często będziemy, będziecie tutaj podróżować na drugim biegu, natomiast w trasie no to to już jest tylko i wyłącznie przyjemność. Włączę klimatyzację i zobaczcie. Przyspieszamy.
Mam nadzieję, że to widzicie. Jesteśmy na drodze ekspresowej. No i sto dwadzieścia, więcej pojechać nie mogę, tak? Jeżeli chodzi o, słuchajcie, obroty na szóstym biegu, rozpędźmy się do przykładowo sto dwadzieścia trzy. Myślę, że sto dwadzieścia cztery na godzinę to podejrzewam będzie takie sto dwadzieścia według G P S-u. Leciutko ponad dwa tysiące obrotów. Na chwilę się rozpędzimy do tych stu czterdziestu. No moment, moment, słuchajcie, naprawdę bardzo fajna sprawa. sto czterdzieści, niech będzie te cztery. I uwaga, dwa i pół tysiąca obrotów, jednak klimę trzeba włączyć, bo tu widzę, że jakieś nam szyby parują. No dwa i pół tysiąca obrotów i jeżeli chodzi o wyciszenie kabiny, to przyznam, że jest naprawdę przyzwoicie. Cóż więcej dodać? Myślę, że wszystko tak naprawdę. Volkswagen Passat jest to naprawdę bardzo fajny samochód. Wygodny, przestronny przede wszystkim, zwłaszcza w wersji kombi. No i to co najważniejsze, czyli dziesięciolatki już mają taką, słuchajcie, dobrą cenę. Wiadomo, te samochody, one są droższe niż to, co mogliśmy kupić dziesięć lat temu, bo dziesięć lat temu dziesięciolatka się kupowało naprawdę w śmiesznych pieniądzach, a dzisiaj to wszystko jest droższe, ale to myślę, że już każdy z Was wie. No jednak jak tak lewo, prawo, no to, no to jest samochód rodzinny, komfortowy, tutaj nie ma naprawdę czego oczekiwać, żeby ten samochód jakoś był mega zwarty, mega rasowy, mega gotowy do akcji, do zakrętów. No nie, to jest po prostu, to jest po prostu samochód rodzinny i tyle, ale naprawdę bardzo szybki. Naprawdę. W sensie oczywiście diesla, bo jeszcze raz zrobimy gaz do dechy. Jechaliśmy dziewięćdziesiąt na godzinę i słuchajcie, wyprzedzamy tira. sto czterdzieści już na liczniku. Dzięki serdeczne za oglądanie. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście zadawajcie je w komentarzach. Subskrybujcie ten kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków. No i jeżeli materiał Ci się podobał, to oczywiście zostaw łapkę w górę. Dzięki, trzymajcie się, do następnego. Na razie, cześć.